Towarzysze, obywatele, ludu pracujący stolicy, witam Was w imieniu Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, który na swoim ostatnim plenarnym posiedzeniu oddał ster partii w ręce nowego kierownictwa. W ciągu ubiegłych lat nagromadziło się w życiu Polski wiele zła, wiele nieprawości i bolesnych rozczarowań. Idee socjalizmu, przeniknięte duchem wolności człowieka i poszanowania praw obywatela, w praktyce ulegały głębokim wypaczeniom. Słowa nie znajdowały pokryć w rzeczywistości. Niepodległe narody i suwerenne państwa budujące ustrój sprawiedliwości społecznej.
Towarzysz Wiesław mówi o brackim i niewzruszonym sojuszu między niepodległymi, suwerennymi państwami budującymi socjalizm.
Kręgosłupem takiego sojuszu wszystkich państw socjalistycznych jest Związek Radziecki, najstarszy na świecie kraj budownictwa socjalizmu i najpotężniejsze państwo socjalistyczne. Tak widzimy, towarzysze i obywatele, nasze miejsce w światowym obozie socjalizmu i tak pojmujemy nasze bratnie, przyjacielskie stosunki ze Związkiem Radzieckim. Wierzymy głęboko, że oparta na takich leninowskich zasadach przyjaźń między Polską a Związkiem Radzieckim będzie przyjaźnią prawdziwie braterską, wywodzącą się z serca narodu, a nie tylko z oficjalnej polityki partii i rządu.
Towarzysz Gomułka stwierdza dalej, że zasady te rozumie dziś i podziela zarówno nasza partia, jak i Komunistyczna Partia Związku Radzieckiego.
Mogę was zapewnić, że zasady te znajdują coraz pełniejsze zrozumienie. Towarzysze, na fali olbrzymiej aktywności politycznej mas, którą wyzwoliło ósme plenum, tu i ówdzie dochodzą do głosu siły wrogie socjalizmowi, wrogie sojuszowi polsko-radzieckiemu, wrogie władzy ludowej, siły, które chcą wykrzywić, zahamować i cofnąć socjalistyczną demokratyzację. Towarzysze, nie pozwalajcie reakcyjnym podżegaczom i różnym chuliganom stawać w poprzek naszej drogi.
Wara im od czystego nurtu walki socjalistycznych i patriotycznych sił narodu. Pędźcie precz prowokatorów i reakcyjnych krzykaczy. Władze państwowe ani na chwilę nie będą tolerować jakiejkolwiek akcji wymierzonej w polską rację stanu i przeciwko naszemu ustrojowi państwowemu. Towarzysze, obywatele, czas nagli. Partia musi przystąpić do rozwiązywania codziennych, trudnych spraw naszej gospodarki i życia państwowego. Czym dzisiaj możecie pomóc kierownictwu partii i rządowi? Przede wszystkim tym, że każdy stanie przy swoim warsztacie, na swoim posterunku i wzmożoną pracą czy nauką wykaże swą wierność i oddanie naszej sprawy. Dzisiaj zwracamy się do ludu pracującego Warszawy i do całego kraju z wezwaniem: dość wiecowania, dość manifestacji. Czas przejść do codziennej pracy ożywionej wiarą i świadomością, że partia zespolona z klasą robotniczą i narodem poprowadzi Polskę po nowej drodze do socjalizmu. Niech żyje nierozerwalna więź partii z klasą robotniczą i całym ludem pracującym. Niech żyje socjalizm! Niech żyje Polska Ludowa!